Cześć. Ostatnim razem obiecałem Wam, że zabiorę Was na monitoring ptaków leśnych. Mam niezbędny sprzęt, głośnik, formularze terenowe i lornetka. W takim razie ruszamy w teren. Do dzieła. Powiem Wam, o co w tym tak naprawdę w ogóle chodzi. Ptaki liczę na węzłach siatki Adpol pięćset na pięćset metrów. E, rejestruję ptaki w punktach obserwacyjnych. E, tak naprawdę głównie polegam na tym, co słyszę, a nie co widzę, dlatego że w lesie jest bardzo trudno zobaczyć e, ptaki, które są gdzieś tam w koronach drzew, gdzieś tam za, za innymi drzewami w pewnej odległości, ale je słyszymy. Znając e, ich głosy, e, możemy rozpoznawać gatunki. E, I tak właśnie się dzieje. Ornitolodzy głównie pracują w lesie, głównie pracują w oparciu o e, głosy ptaków. Wszystko rejestruję na specjalnych formularzach. Wykorzystuję do tego celu formularze opracowane przez Ogólnopolskie Towarzystwo Ochrony Ptaków w ramach projektu Ptaki Karpat. Uważam, że nie ma sensu zmieniać czegoś, co jest dobre. Notuję oczywiście takie podstawowe parametry jak data, godzina, warunki pogodowe, które są ważne, ponieważ można je potem wykorzystać w dalszej analizie tego materiału. No ale cała ciekawostka zaczyna się dalej, ponieważ ptaki notuję w różnych w strefach odległości od, od obserwatora. Stosuję specyficzne skróty. W takim kółeczku oznacza to, że ptak zachowywał się terytorialnie, miał głosy terytorialne. Takie kreski między poszczególnymi, między tutaj obserwacjami wskazują, że ptak się odzywał, że, że dwa były ptaki odzywające się jednocześnie, co wskazuje, że na pewno są dwa odrębne terytoria. Taka literka, strzałka w przypadku krzyżodzioba oznacza, że ptak był, to był ptak przelatujący. Mamy dodatkowo Z, czyli ptak zaniepokojony. No jeżeli ptak był zaniepokojony, to ewidentnie wskazuje na to, że miał on zachowania terytorialne, również jest przywiązany w jakiś sposób do miejsca, w którym się odzywał. Czyli to, co najważniejsze zapamiętać, trzeba znać głosy ptaków i to dobrze znać te głosy ptaków. Wszystkie, nie tylko głosy godowe, ale ostrzegawcze, kontaktowe, głosy w locie i bardzo precyzyjny mieć dobry słuch i rejestrować, co gdzie się odzywa.
Odstęp między poszczególnymi kontrolami to jest mniej więcej siedem do dziesięciu dni wiosną. Zmienia się całkowicie skład gatunkowy ptaków, to znaczy dochodzą nowe gatunki, te, które migrują troszkę dalej, które trochę później do nas wracają, które potrzebują owadów, na przykład muchołówki, one dopiero pojawią się w maju, jak będą liście, lub pod koniec kwietnia. Najpierw muchołówki białoszyje, za chwilę po nich przylecą muchołówki małe. Docieram do kolejnego punktu. Te punkty mam tutaj oznakowane, jak widać, na drzewie. To są punkty zastabilizowane w siatce Adpol. Cała siatka Adpol pokrywa całą tak naprawdę Polskę. To jest taki typowy podział, który stosują botanicy po to, żeby do kwadratów dopasowywać, wiedzieć, gdzie jakie gatunki są w których kwadratach, żeby można się było w jakiś sposób porozumiewać, jeśli chodzi o lokalizację, niekoniecznie współrzędna G P S. Ja wykorzystuję te punkty, które są węzłami siatki Adpol pięćset na pięćset metrów, po to, że mam tutaj bardzo dużą wiedzę na temat otoczenia tego punktu, dlatego że kto inny z mojego zespołu prowadził tutaj badania drzewostanu, prowadził badania runa, więc ja dokładając do tego ptaki mam pewien, uzyskuję pewien komplet informacji odnośnie tego, co tutaj, co tutaj jest. Mogę wtedy szukać jakiejś korelacji między liczebnością ptaków a zasobnością drewna, drzewa, ilością martwego drewna, martwego drewna w różnych klasach rozkładu. Także takie punkty, jak widzicie w Magurskim Parku Narodowym, takie tabliczki oznaczenia, to są węzły siatki pięćset na pięćset, siatki właśnie Adpol. No i cóż, trzeba rozpoczynać badania. Jak widać, okoliczności przyrody są wyjątkowo piękne, śliczne nabiegi korzeniowe, bardzo stromy stok, także to drzewo potrzebuje się wspierać jakoś, żeby miało tą swoją stabilność. Całkiem niemały okaz takich drzew, byle więcej w Magurskim Parku. No i zaczynamy liczenia. Słuchamy ptaków. Słyszymy ziębę, drugą ziębę, trzecią ziębę z kolejnego kierunku. Pełzacz leśny. Na początku rejestruję, co gdzie jest. Próbuję ustalić, gdzie są terytoria ptaków. Tak, mamy tam pełzacza, on się tam trzyma. Bo czasami jest tak, że ptak odezwie się i przeleci kawalątek I potem można go zanotować drugi raz. Najcenniejsze są te obserwacje, kiedy mam, słyszę dwa ptaki jednocześnie. Wtedy wiem i specyficznie to oznakowuję na swoim formularzu, zaraz Wam pokażę jak. Zaznaczam, że są dwa, na pewno dwa różne samce śpiewające, więc na pewno są dwa terytoria, na pewno jest jakieś, jestem gdzieś na jakimś pograniczu lub gdzieś tam dalej są te, te dwa kolejne terytoria ptaków. To pozwala mi w miarę dokładnie ocenić ich liczebność. No więc najpierw posłuchajmy i obserwujmy. Kolejny punkt monitoringu. Jestem w drzewostanie z dominacją buka. Trochę jest też jodły, ale to co najważniejsze, jest dosyć duża ilość martwego drewna, martwych drzew liściastych. To znaczy, że jest dobre siedlisko dla dzięcioła białogrzbietego, dlatego spróbujemy go trochę zawabić i zobaczymy, czy faktycznie tutaj, czy faktycznie tutaj jest. Ładny fragment jedliny się trafił. To jest takie dobre miejsce na dzięcioła trójpalczastego. E, martwe, obumierające drzewa iglaste. E, dosyć taki ciemnawy fragment. Także świetne miejsce na rzadkiego w Europie trójpalczaka. O, trafiło się żerowisko naszego największego dzięcioła, dzięcioła czarnego. Niezłe koryta wyrąbał w jodle. Szukał zapewne mrówki, gmachówki pniowej. Pod spodem masa trotów i to zobaczcie, jakiego rozmiaru trotów. Naprawdę silny ptak potrafi nieźle namieszać w lesie.
Docieram do kolejnego punktu, tym razem w Sośninie. Jest to oczywiście zbiorowisko e, typowe dla Beskidu Niskiego czy Magurskiego Parku Narodowego. E, to są dawne tereny porolne, e, m, które zamieszkiwała kiedyś ludność oczywiście łemkowska. E, tu również są pewne zgrupowanie ptaków. Ono jest trochę inne niż w Buczynie, ale również jeśli śledzimy zmiany. Tym bardziej, że to właśnie sośniny głównie podlegają u nas przebudowie w kierunku drzewostanów zbliżonych do naturalnych. Dlatego obserwując te trendy, jak to po kolei następuje, to również jest bardzo ciekawe i daje jakby doświadczenia również dla innych, dla, dla, dla nauk w ogóle leśnych z innych części kraju, jak się będzie zmieniała ta skład gatunkowy i liczebność ptaków z sośnin w kierunku takich drzewostanów Buczyny Karpackiej. Kolejny punkt monitoringu. Takie typowe siedlisko dla dzięcioła trójpalczastego. Dużo drzew iglastych, dużo jodeł, trochę obumarłych, choć takie nie są już dla niego istotne, ponieważ no one są praktycznie jałowe. Tu już nie ma owadów, którymi on może, z których może skorzystać. Taki posusz jałowy bez znaczenia. Natomiast najważniejsze są takie świeżo obumierające jodły. No i oczywiście świerki jeszcze lepsze, ale świerków u nas nie ma zbyt, zbyt wiele. Muszę Wam jeszcze powiedzieć o jednej ważnej rzeczy. O istocie monitoringu. Monitoring to jest coś, co jest powtarzalne. Inwentaryzacja to jest coś, co jest robione na początku, raz i tyle. Natomiast monitoring to jest coś, co powtarzamy w pewnej chronologii i jego podstawą, jego sensu jest to, żeby był właśnie nieprzerwany. Mamy teraz czas panującego, szalejącego koronawirusa, epidemii. Mimo wszystko my nie przerywamy tych badań, ponieważ dziura w tych ciągach danych, które uzyskujemy, będzie no w zasadzie nie do nadrobienia. Dlatego musimy, dbamy o to, żeby zachować ciągłość pomiarów, w tym przypadku pomiarów liczebności, zagęszczenia, rozmieszczenia gatunków, struktury gatunkowej ptaków. Dane z monitoringu, które mają pięć lat, mają niewielkie znaczenie tak naprawdę. Natomiast dane, które mają ćwierć wieku, pół wieku, wiek, to już jest coś naprawdę istotnego i do tego należy zmierzać. Oczywiście kiedyś trzeba rozpocząć Kiedyś musi być ten początek. Natomiast na tej powierzchni ja dysponuję już danymi z jedenastu lat badań, czyli dobry początek już mamy. Trzeba jeszcze e, oczywiście to kontynuować. Pewnie jacyś moi następcy, mam nadzieję, będą to robili, bo tylko wtedy uzyskamy naprawdę fajne, cenne dane i będziemy mogli coś więcej powiedzieć o tym, jak się zmienia, e, co się dzieje w ogóle w tym świecie ptaków leśnych w Beskidzie Niskim czy w Magurskim Parku Narodowym. Jakby interesowało Was, w jaki sposób robię ten monitoring, jak jestem w stanie odnaleźć te wszystkie punkty w lesie w tej siatce pięćset na pięćset, to otóż jest to bardzo proste. Posługuję się nawigacją w telefonie, gdzie mam wgraną siatkę Adpol i dzięki temu z łatwością odnajduję poszczególne punkty. Tu widać ślady z moich kolejnych kontroli w terenie. Jak widać, jest tego sporo. Można zobaczyć. Teraz jesteśmy tutaj. Także w ten sposób ze zwykłym androidowym smartfonem można się w łatwy sposób poruszać po terenie i robić ten monitoring. To ze spraw technicznych. Martwe drzewa szczególnie się wydają istotne z punktu widzenia ochrony ptaków. Także warto zadbać, żeby było ich jak najwięcej. Z moich dotychczasowych badań wynika ewidentnie, że złożoność struktury gatunkowej ptaków jest najciekawsza, zawiera najwięcej rzadkich gatunków właśnie w miejscach, gdzie tego martwego drewna, martwych drzew jest całkiem sporo, także nie bez znaczenia jest to czynnik niewątpliwie. Idąc po lesie zgubiłem kawałek długopisa. Na szczęście mam niezastąpiony ołówek, który jest po prostu jednoczęściowy. Cały pech polega na tym, że zgubiłem część, która pewnie będzie się rozkładała w tym lesie dziesięć tysięcy lat, a część papierowa została w mojej kieszeni. Także niestety nie są to do końca terenowo sprawdzone rzeczy. Ale ołówek działa. To można sobie zadać pytanie, jaki jest w ogóle sens tego monitoringu? Czy w ogóle jest jakikolwiek sens liczenia zwierząt? No, w naszym przekonaniu tak. W naszym przekonaniu ma to duże znaczenie, ponieważ E, wiedza jest tak naprawdę podstawą solidnego zarządzania, więc musimy wiedzieć, jakie mamy stany populacji, jakie są przede wszystkim trendy tych zmian, żeby właściwie chronić przyrodę. Trzeba pamiętać, że spora część Magurskiego Parku podlega zadaniom ochrony czynnej, co oznacza, że istotnie ingerujemy w środowisko przyrodnicze, więc żeby mieć stałą kontrolę nad tym, w jakim kierunku to wszystko zmierza, musimy prowadzić właśnie monitoring. I to nie tylko monitoring ptaków, ale i monitoring innych grup zwierząt, monitoring roślin, ale i dynamiki siedlisk przyrodniczych i samego również drzewostanu. Zastanawiacie się czasami, czy w ogóle jest sens i potrzeba ochrony ptaków? Wydaje się, że przecież są, były i będą zawsze. Otóż nie zawsze, nie z wszystkimi gatunkami tak jest dobrze. Wiele gatunków w Europie obecnie ginie albo zmniejsza istotnie swoją liczebność. Dlatego też ten monitoring jest taki istotny, ponieważ pozwala nam śledzić to, co się dzieje. Ale trzeba mieć tą świadomość, że to, że jakieś ptaki były dwadzieścia lat temu, to nie znaczy, że będą za kolejne dwadzieścia lat. Trzeba bardzo pilnie monitorować stan środowiska. To, czy ptaki mają się dobrze, czy źle, w gruncie rzeczy największe znaczenie ma stan zachowania ich siedlisk. I o tym trzeba pamiętać, że nie da się chronić samych ptaków jako takich, tylko trzeba ochronić w pełni ich siedliska. Większość takich cennych gatunków wymaga dużej ilości martwego drewna, w lesie, martwych drzew w lesie, skomplikowanej, złożonej struktury przestrzennej, tekstury drobnoziarnistej tego lasu. Powiedzmy, mówiąc w wielkim skrócie, wielkiego skomplikowania i bałaganu, który dla, dla niektórych wydaje się wielkim bałaganem, a w istocie jest podstawą zdrowego, zdrowego lasu, którego, a ptaki są tylko wskaźnikiem tego. I to jest bardzo istotne, żeby o tym pamiętać, że ptaki świetnie nam pokazują stan środowiska, szczególnie środowiska leśnego i rolnego.